I mamy Negewa w formie AWP. No, nieźle, nieźle Valve. No siemanko widzowie, mamy dzisiaj wtorek, także w nocy był update do naszej ulubionej gry CS2 oczywiście, także zobaczmy, co tutaj nowego mają dla nas. Nie będę kłamał, już sobie tutaj powiedzmy wstępnie poczytałem, o co chodzi. No i ogólnie pierwsze co, to Valve w końcu przyznało się, że wraca do bety. Możecie nawet przeczytać, że jest to aktualizacja przedpremierowa Counter-Strike 2, także niby wyszła oficjalna gra, ale wszyscy wiemy, że tak nie jest, tak? Że to nadal jest beta i pewnie jeszcze długo będzie, ale wyszły jakieś optymalizacje tutaj wstępnie, jeżeli chodzi o silnik, że gra ma chodzić lepiej, sprawniej, mniej obciążać procesor, także jeżeli ktoś ma słabszy sprzęt, miał do tej pory problemy z lagami, możliwe, że po tym update'cie gdzieś będzie lepiej, ale na razie to jest testowane osobno w becie, więc jeżeli zagracie sobie dzisiaj zwykły matchmaking, no to nie odczujecie żadnych zmian, tak? Tutaj mamy jakieś skrypty, mapy i tak dalej, to nas nie interesuje. Najbardziej interesuje mnie aktualizacja, która wpływa dosłownie na rozgrywkę. Jest to zbrojenie ładunku C4 spowoduje teraz obniżenie widoku broni, uniemożliwienie korzystania z celownika i opóźnienie strzału z broni o 150 milisekund po zakończeniu rozbrajania, także wydaje mi się, że jest to spory nerf dla strony CT. No i za momencik obadamy sobie, jak to faktycznie wygląda w grze, tak? Jeżeli chcesz pootwierać skrzynki do CS2, to zapraszam Cię na stronę CSGO Skins, gdzie z kodem BULION zgarniesz darmowe 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Do tego, jeżeli używasz mojego kodu, to automatycznie bierzesz udział w moich giveawayach, a często rozdaję serio ładne kosy. Na stronce znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład lootboxy, case battle lub exchanger. No i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki oczywiście. Dodatkowo regularnie na stronce odbywają się nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie! Dobra guys, teraz szybki tutorial, jak odpalić sobie po raz kolejny BT CS2, prawy, właściwości, beta, udział w wersji beta i macie tutaj przedostatnie, tak? Wybieracie to. Ok. No i powinno wam tutaj się pobrać to. Mi się pobiera w tym momencie. Dobrze, w takim razie, jak możecie zobaczyć, odpalił nam się zwykły CS, tylko pewnie nie będziemy mieli możliwości, żeby zagrać, nie wiem, matchmaking, tak? Spróbujemy odpalić i tak. Nie ma po prostu takiej możliwości, ale możemy odpalić sobie trening. Także tak zrobimy. Powiedzmy, nasza ulubiona mapa Nuczek. Znaczy fajnie, że powstała taka osobna beta, gdzie społeczność może testować takie rzeczy, tylko dziwi mnie, czemu Valve tego nie zrobiło w przypadku, jak coś kombinowali przy movemencie, nie? Rozumiecie, bo przez te wszystkie ostatnie update'y, no to movement sporo ucierpiał, potem to poprawiali i tak dalej, więc dziwne, że wtedy nie wprowadzili bety, żeby osoby, które się faktycznie na tym znają, potestowały, jak będzie najlepiej. No i żeby wyciągnąć jakieś wnioski, tak? To oni z tym movementem działali tak na pałę, a tutaj w przypadku jakichś usprawnień i optymalizacji gry, no to teraz nagle są wielce testy, tak? Także czuję się tutaj trochę pominięty jako gracz, powiedzmy, movementowy, tak? Bo z tym movementem u mnie jest różnie, ale dobra.
O co chodzi? Mamy boty, także zrobimy sobie komendę, żeby nie strzelały do siebie. Dobra, mam bota, teraz musimy poczekać, żeby zaplantował, tak? Aha, no to muszę się schować pewnie. Dalej plantuj. Ty, no kucaj, nie plantuje, co jest z nim? Dalej. <laughs> Ej, nie, bo ja ustawiłem limit czasu na godzinę, także oni będą czekać co, na ostatnie sekundy tego? Kurde, szybciej boty. Nie mamy tyle czasu. Dobra, zaplantował. Możemy testować, guys. Ty, no pobiegli na B, no co ty gadasz? Dobra. Także zobaczcie. Ręka jakby z bronią nam się obniża, kiedy próbujemy defować, tak? Jest taki animacja. I nie możemy w tym samym czasie jakby skopować. Czyli no jest to po prostu utrudnienie dla strony CT. Jeżeli mamy skopa, zaczniemy defować, to ten scope znika. I jest taki delikatny lag, że jeżeli przerwiemy defowanie, to mamy... Nie możemy od razu strzelać, jak to było. No jest taki delikatny delay, tak? Odczuwalny. Okej, zmieniłem, że paka powinna dłużej wybuchać teraz. Także, no jeszcze raz. Ręce opadają, <laughs> dosłownie. No i jeżeli chciałbym teraz strzelać do bota, no to wcześniej mogłem przerwać defowanie i od razu napieprzać. A teraz jest taki delikatny delay. No delikatne opóźnienie. Na pewno w zwykłym matchmakingu, tak jak my sobie gramy, to raczej się tego nie odczuje, tak? Ale na jakiejś scenie pro, no zdecydowanie. Wiecie, jak to jest czasami, jak się defuje pakę, to dosłownie na te ostatnie milisekundy się uda. A tutaj no, robi to różnicę, nie? Robi to różnicę, także jest to odczuwalne. Myślę, że kwestia przyzwyczajenia, ale jednak, no ten scope będzie przeszkadzać na pewno, bo wcześniej jakby gracz mógł mylić tym scope'em, udawać, że nie defuje i tak dalej, fejkować w lepszy sposób. No a tutaj jednak, kurde, problem. Ej, dobra, już widzę pierwszy bug, zobaczcie na to. Klikając na zmianę E oraz przycisk strzału, możemy napieprzać z AWP jak z Negewa. <laughs> Co jest grane? <laughs> Także widzicie, no beta, beta, nie? <laughs> Nice. Także kwestia wyczucia. I mamy Negewa w formie AWP. No, nieźle, nieźle Valve. Git, git. Kurde, no gdzieś tam można powiedzieć, że jest to delikatnie odczuwalne, ale szczerze mówiąc nie martwiłbym się aż tak o to. Mówię, na scenie pro, czy jak ktoś se tryharduje i wbija globala, no to pewnie to odczuje. Po prostu gdzieś to tak wygląda, że jest zgodnie z animacją, tak? Że ma rękę w dół, defuje, podnosi ją i dopiero strzela, czyli to trwa tyle, ten czas od momentu, kiedy broń jest w dole, do momentu, kiedy jest na wprost, to to jest czas, kiedy nie możesz strzelać.
Tak to wygląda, nie? Także jeżeli chodzi o mnie, no pewnie tej różnicy jakoś nie odczuję. Fajnie, że dodali znowu betę, szkoda, że nie dodali jej w momencie, kiedy bawili się z movementem, tylko wszystko wprowadzali tak na pałę i dosłownie psuli tym grę. No i jeżeli chodzi o optymalizację, czy żeby gra po prostu lepiej chodziła, te strzały lepiej siadały i tak dalej, no to jak najbardziej na plus. Także mam nadzieję, że w końcu Valve pójdzie w dobrą stronę od strony technicznej, a nie tylko wprowadzanie jakichś armory passów i nowych skinów, czy tam zawieszek, których i tak finalnie potem nikt nie używa, nie? Także to jest zdecydowanie na plus. Dobra, miłego dzionka dla was, taki szybki odcinek. No i napiszcie, co o tym myślicie. Z komentarzy pewnie tradycyjnie polecam jakieś skinki, także trzymajcie się i nara. Psz.